Dzień dobry Państwu. Samochód ciężarowy w firmie. Kolejny odcinek dzięki uprzejmości naszego partnera superautopl. W poprzednim odcinku mówiliśmy o tym, że jest pewna granica, do której można wrzucić w koszty wartość amortyzacji samochodów, czy też wartość rat leasingowych samochodów. Natomiast jeżeli to jest samochód ciężarowy powyżej 3,5 tony lub jeśli to jest samochód poniżej 3,5 tony, ale ma zrobiony przegląd tak zwany VAT-1 na stacji diagnostycznej, to wtedy ten samochód traktujemy troszeczkę inaczej. Uważamy wtedy, że samochód jest wykorzystywany wyłącznie w działalności przedsiębiorcy, wyłącznie w tej spółce i możemy zaksięgować w koszty 100% odpisów amortyzacyjnych, 100% kosztów używania tego samochodu, całe ubezpieczenie, do ubezpieczenia autokasko również nie ma zastosowania ten limit i od wszystkich wydatków, które dotyczą tego samochodu, odliczamy 100% VAT-u. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że jeżeli, proszę Państwa, samochód ciężarowy jest na przykład używany do przewozu jakichś materiałów i nie zrobimy tej deklaracji VAT-1, a on jest poniżej 3,5 tony, to wtedy, proszę Państwa, nie możemy wrzucić w koszty całości odpisów amortyzacyjnych. Jeżeli taki samochód kosztuje nie 150 tysięcy, tylko na przykład 300, a samochody ciężarowe potrafią kosztować nawet milion złotych, jak są specjalistyczne, to wtedy nie możemy tego wrzucić w koszty. To samo dotyczy samochodów specjalnych. Jeżeli mamy, proszę Państwa, na przykład dźwig, to jeżeli ten dźwig my potraktujemy, że to jest samochód, to musimy robić badania. Jeżeli mamy to samochód specjalny, to wtedy ten dźwig jest traktowany jako pojazd specjalny i możemy wrzucić w całości w koszty odpisy amortyzacyjne i możemy, proszę Państwa, wrzucić, również odliczyć cały 100% VAT-u od tego samochodu. Podsumowując, jeśli mamy samochód ciężarowy powyżej 3,5 tony, nic nie musimy robić. Jeżeli mamy samochód, który wymaga specjalnego badania technicznego, pamiętajcie Państwo, że bez niego Wasz księgowy nie zaksięguje Wam 100% VAT-u i nie zaksięguje Wam w całości tego samochodu w koszty, tylko będzie musiał stosować limity. Bardzo dziękuję.